Nie, o nie, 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 tylko bądź, blisko bądź, na zawsze przy mnie bądź. I choćby umarł, a cały świat w posadach zachwiał się i w otchłani spadł, nie lękam się, bo twoja miłość nie ustępuje mnie. Zamieniasz noc w cudowny świt i rosą wymalujesz jedyną drogę, którą mogę nie zapomnieć.
Nie opuszczaj mnie.
Nie opuszczaj mnie, o nie, nie odpuszczaj mnie, nie, nie, nie.
O, jest ciocia Ola, gwiazda? Tak.
Nie opuszczaj mnie, o nie,
Już tak, nagrywam film, będziesz miała pamiątkę.
Nikt to nie wziął.
Ładnie było, bardzo pięknie śpiewają. Melon chyba, melon. Melon chyba, chyba melon.
Zamieniasz noc w cudowny świt i rosą.